Jezusa. Co On jest winny? Wszyscy są winni oprócz Niego.
Przystanek i sprawdzian drugi. Nasz ciężar na jego ramionach.
Te belki na krzyż wyciął drwal Ben i obrobił i przystrugał stolarz Żubek. Dobra robota, pewnie sporo wzięli.
Ciekawe, czy ten Jezus doniesie te belki na samą górę. Zobaczymy.
Ludzie, a może byśmy ten krzyż sami ponieśli? Są na nim tylko nasze grzechy, nie Jezusa.
Przystanek i sprawdzian trzeci. Za duży ciężar i upadek.
Patrz pan, przewrócił się biedak i to koło kramu Jonatana. O, jak Jonatan się śmieje.
A czego są ci żołnierze? Żaden z nich nie pomoże Jezusowi nieść tych belek. Wstyd, panowie.
Ludzie, podnieśmy Jezusa razem, jakbyśmy podnosili brata, ojca, syna i bliźniego.
Przystanek i sprawdzian czwarty. Największe współczucie Matki Jezusa.
Przypycham się coraz bliżej, bo chcę usłyszeć, co powie jego matka. Nic nie mówi? Właściwie to nic nie słychać. Taki gwar.
Ciekawe, czy ta Maryja naprawdę kocha swojego syna, skoro nie płacze ani nie rozpacza. Muszę się przepchnąć bliżej, to może jej twarz zobaczę.
Ludzie, dla takiego płaczu nie ma łez i dla takiego bólu nie ma słów. Spuśćcie oczy ze wstydu, bo myśmy temu winni.
Przystanek i sprawdzian piąty. Przymuszenie do pomocy.
Patrz pan, ten biedak Szymon z Cyreny stanął sobie, aby popatrzeć. A ci żołnierze zmusili go, żeby niósł ten krzyż. To ci dopiero. Ciekawe, co powie jego żona.
Ten to sobie poradzi, ale czemu on tak stoi? Na co się patrzy? Dawno powinien pomóc.
Głupo mi, że stałem, jak inni gapię. Zmęczony przecież, ale on się przewraca. Mogłem szybciej pomyśleć, nie głową, lecz sercem.
Przystanek i sprawdzian szósty. Portret na chuście prawdziwie współczującej dziewczyny.
No tego to się nie spodziewałem. Ta chusta kosztowała tak dużo, a ona wyciera mu krew z twarzy. Co za kobieta. Przecież to się nie spierzy.
I gdzie ona się pcha? Mogła oberwać kopniakiem, mieczem lub włócznią od żołnierza. Takie to tylko z tym głupim sercem lecą. Ja nie taki głupi postoję.
Dziękuję Ci za Twą twarz. Już na zawsze ją mam. Przystanek i sprawdzian siódmy. Upadek cięższy i boleśniejszy.
Myślałem, że trzeba będzie wezwać ratownika lub pogotowie. On się już ledwo na nogach trzyma. Chyba nie wytrzyma do końca.
Tu trzeba tak. Jednego do niesienia krzyża, drugiego do pomocy Jezusowi, a trzeciego z kubkiem wody. Dziwne, że tylko ja o tym pomyślałem, ale zrobienie tego do mnie nie należy.
Ludzie, gdybyście wiedzieli, jaką nadzieję Jezus wam niesie, sami nieślibyście Go na rękach, żeby nie skaleczył sobie stopy o kamień. Ale wy tylko się gapicie i nic nie widzicie.
Przystanek i sprawdzian ósmy. Płacz. Potrzebny i niepotrzebny.
Te, które tak zawsze się modlą, stanęły łzy. Chcą pokazać, że tylko tu one współczują. Ja też współczuję, ale żeby tak od razu płakać.
Nie płaczcie, drogie panie, bo wam oczy zapuchną.
Ludzie, płaczcie gorzkimi łzami, ale nad swoimi brudnymi grzechami. Płaczcie, może się coś w was oczyści i przejaśni.
Przystanek i sprawdzian dziewiąty. Upadek najboleśniejszy, aż do przytulenia ziemi.
Teraz to i mi się go żal zrobiło. Biedaczek leży i ledwie dyszy. I to koło grubego głupca. Bogatym to wszystko wolno.
Nie mówiłem? Trzeba było pomóc Jezusowi, a teraz to się gapią i łzy leją. Co pan się pcha? Popatrzeć nie wolno?
Ludzie, wy nawet nie wiecie, że gorzej upadacie i leżycie w błocie grzechów. I wcale nie chcecie się podnieść, a On za was się podnosi, podnosi twarz ku niebu.
Przystanek i sprawdzian dziesiąty. Odebranie szat Jezusowi, a sobie wstydu.
Żołnierze zerwali z niego ubrania. Stoi taki bezbronny. Czego? Taki bezwstydny świat teraz.
Prymitywne wojaki zdzierają z niego szaty. Dałbym mu kawałek swojej, ale po co zwracać na siebie uwagę?
Ludzie, jak możecie tak patrzeć, bez rumieńca i wstydu w oczach? To On za was się wstydzi. Miejcie serca i oczy czyste.
Przystanek i sprawdzian 11. Przybijanie do krzyża, co nigdy nie zdradzi.
Teraz to już patrzeć nie mogę. Jak oni mogą tak bez drgnienia oka przybijać człowieka do krzyża. Taki świat bez czucia, miłości i współczucia.
Chcieli mu dać środek przeciwbólowy, ale nie wziął. Odważny ten Jezus. Powiedział kiedyś, że dla miłości trzeba cierpieć. Może on, ale nie ja.
Ludzie, współczujcie, poczujcie, jak Boga boli kochanie was, którzy nie chcecie kochać, bo boicie się najmniejszego bólu i trudu.
Przystanek i sprawdzian 12. Umieranie i przebaczanie.
Ale tłum pod tym krzyżem. Wrzeszczą, jakby im było mało. Cudu chcą jeszcze jakiegoś. A on do nich mówi, bez złości. Co za człowiek, ja bym ich nie wiem.
Ziemia drży, dzień, a mrok się robi. A Jezus mówi jeszcze temu łotrowi, że on z nim do nieba pójdzie. Ten Jezus to naprawdę niezwykły człowiek.
Ludzie, On wam przebacza, bo nie wiecie, co robicie, co gadacie, czego chcecie. Przestańcie krzyczeć i szepnijcie. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina.
Przystanek i sprawdzian 13. Cisza po śmierci, cisza żałoby.
Myślałem, że są jacyś ludzie, co tego Jezuska kochali, a zdawało mi się, że już nikt. Oni go zdjęli, obmyli, olejkami nasmarowali. Najbardziej to szkoda mi jego matki. Syn wcześniej umarł i żona.
Cicho, krzyże puste, a wszyscy się spodziewali, że to ktoś nadzwyczajny.
Cicho leżysz, Jezu, ale źli ludzie tej ciszy boją się bardziej niż Twoich słów. Niech w tej ciszy mówi do nich sumienie.
Przystanek i sprawdzian 14. Złożenie do grobu, co nie śmierć chowa, lecz życie.
Oni tego Jezusa nawet po śmierci się boją, a przecież go chowało kilku kobiet i jacyś słabi mężczyźni. Pochowali go w eleganckim grobie Józefa. Tego to stać.
Jak widać, oni naprawdę boją się tego Jezusa. Ustawili przy grobie straż dzień i noc.
To może być wydarzenie tysiąclecia.
A ja czuję, że coś w grobie pulsuje, że budzą się już nowy świat i niebo, i że zobaczę Jezusa żywego. Ale teraz jeszcze taka smutna cisza i pusto w sercu, tylko modlitwę słychać.